Wszyscy myślą, że gluten to prawdziwy wróg. To mit. Jeżeli Twoje dziecko nie ma nietolerancji albo celiakii, to dieta bezglutenowa jest kompletnie bez sensu. Nawet nie bez sensu, ale szkodliwa. Eksperci jednoznacznie krzyczą: nie eliminujcie glutenu z diety dziecka, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Gluten to białko obecne w pszenicy, jęczmieniu i życie. Gluten pomaga w prawidłowym rozwoju i wzroście. Rezygnacja z glutenu bez diagnozy może prowadzić do licznych niedoborów błonnika, witamin z grupy B, żelaza czy na przykład magnezu. No i właśnie, dziecko na diecie bezglutenowej, bez diagnozy? Hmm. Płacisz więcej, dziecko się frustruje, je kompletnie coś innego, a tak naprawdę to jest Twoja fanaberia, a nie diagnoza. Zamiast iść za metodą gluten free, posłuchaj spokojnie swojej intuicji i potrzeb swojego dziecka. Czy maluch tak naprawdę potrzebuje tej Twojej wymyślonej diety? Dieta eliminacyjna to nie jest zabawa. To specjalna diagnostyka od lekarza. Udostępnij to każdemu rodzicowi, który sięga po kukurydziane chrupki, myśląc, że to po prostu taki dobry, mm, mały smaczek bez glutenu.